Nauczyciel jutra jest otwarty na to, co nowe.
Zaangażowany.
Dla którego ważna jest relacja z dziećmi i młodzieżą.
Fajny po prostu.
Taka, która odważyła się uczyć inaczej, a jej uczniowie mają przestrzeń, żeby pytać po co, dlaczego i jak.
Nauczyciel, który dba o swoje kompetencje cyfrowe, a technologię używa, żeby lekcje były ciekawsze i dostosowane do świata młodych.
Taka, o której lekcja jest jak super przygoda.
Czy znasz takiego nauczyciela albo nauczycielkę? A może to Ty?
Za nami wyjątkowy rok w edukacji. Wiele nauczycielek i nauczycieli dało z siebie naprawdę dużo, żeby przekuć to, co trudne, w lepsze jutro. Chcemy to docenić.
Do 10 września czekamy na zgłoszenia do Nauczyciela Jutra i oczywiście do Nauczyciela Roku.
Chcemy poznać Wasze historie, dowiedzieć się tego, jak zmieniło się Wasze podejście do nauczania i jak rozwinęliście umiejętności cyfrowe nie tylko podczas edukacji zdalnej.
Ja bym chciała, żeby wygrała moja pani.